Dzień dobry. Zapraszam na kolejny odcinek podcastu Czystej Gospodarki Impaktu pod tytułem Gospodarka na nowo. Znajdujemy się w budynku Generation Park Z w siedzibie Crido w Warszawie. A moim gościem jest pan Michał Gwizda, partner zarządzający w Crido. Dzień dobry.
Dzień dobry, bardzo mi miło.
Panie Michale, inwestycje i innowacje przede wszystkim to nie są mocne strony polskiej gospodarki. Czy fundusze z, czy środki z Funduszu Odbudowy Unii Europejskiej na okres po pandemii mogą coś w tej kwestii zmienić i w jaki sposób?
No to bardzo szerokie pytanie, więc trudno jest jednoznacznie odpowiedzieć e, e, i tak łatwo jednym zdaniem, że zmienią czy nie zmienią. No, oczywiście zmieni, bo zmieni się rzeczywistość, tak, bo obecnie mamy sytuację, w której Polska zarówno walczy z wirusem, jak i czeka. Czeka na, na nową perspektywę, czeka na jakiś taki impuls do, do odbudowy, zresztą podobnie jak cała Europa, no bo ten, ten program odbudowy, ten Next Generation Fund, no to on, on po prostu ma co do zasady odbudować Europę po, po wirusie. Polska nie jest czempionem inwestycji, innowacji, no i to pewnie jest prawda, tak, bo ten wskaźnik inwestycji w Polsce, no pewnie w tym roku to aż trudno, czy w tym roku covidowym to, to rzeczywiście zapikował w dół, no ale to zapikował wszędzie, no ale to było zawsze gdzieś tam poniżej, w ostatnich latach poniżej dwudziestu procent P K B, co bym powiedział nie jest jakimś super osiągnięciem. No z drugiej strony jakby trzeba by też na to spojrzeć tak, że Polska to nie jest taki kraj, w którym mamy strasznie mocny przemysł. I przemysł jest mocny badaniami i rozwojem, innowacjami. Więc wtedy może być mocnym i być stanowić istotny, istotny taki koło zamachowe gospodarki. W Polsce mocne są usługi, bo i, i ja takie postrzegam. Jakby i teraz jeżeli spojrzymy na na przykład ten indeks inwestycji, no to jeżeli rosną usługi, no to, to też jest dobrze, tak? No to dla, dla, dla gospodarki i ta struktura a, takiej tradycyjnej gospodarki, w której rzeczywiście te inwestycje napędzały rozwój, no pewnie w Polsce powinna ulegać zmianie. No, to też jest, stawiając to jeszcze inaczej, jeżeli szukam perspektyw rozwoju, to szukam ich w miejscach, w których jest łatwiej. Nam łatwiej jest tam, gdzie nie ma barier. Barier nie ma tam, gdzie możemy powiedzieć, że w miarę czujemy się mocni. No i tutaj chyba widzę usługi właśnie, sektor I T, sektor właśnie informatyczny. To jest ta perspektywa, która powinna Polskę napędzać, bo tam rzeczywiście nie ma, nie ma jakiejś głębokiej bariery wejścia. Też nawet jak spojrzymy na strukturę inwestycji zagranicznych w Polsce, to ona rzadko przenosi do Polski R and D, czyli badania i rozwój. Na ogół przenosi produkcję, montażownię. To jest jakby no, wielokrotnie powtarzane, że nie chciemy, nie chcemy być krajem montażowni i centrów logistycznych. No ale jak spojrzymy na rzeczywistość, jak jadę drogą, to widzę co chwila nowe magazyny.
wokół tych nowych dróg. No i w pewnym sensie montażownie, no, czyli fabryki, które jakby uzupełniają produkcję w różnych aspektach, najbardziej oczywiście popularnym w sektorze automotive, no ale też wielu innych, w których my jesteśmy w łańcuchu. No ale w tym łańcuchu niestety na, często na bardzo podstawowych produktach, w niewielkim stopniu na bardzo skomplikowanych i w niewielkim stopniu również polska myśl technologiczna, jeśli tak moglibyśmy powiedzieć, inżynierska może się rozwijać, tak? Czyli że powstają centra badawczo-rozwojowe, które powodują to, że my mamy też perspektywy, że jakościowe projekty do Polski trafią. Tych jest niewiele. Pewnie można by wymienić kilka takich kluczowych, flagowych inwestycji w R and D. Pewnie bym wskazał G E w, w okolicach Instytutu Lotnictwa, pewnie A B B. Sporo inwestycji w zakresie tego sektora lotniczego bądź okołolotniczego też się mieści w, okoli-, w, w tak zwanej Dolinie Lotniczej no, i tam, tam powstają takie jakby zalążki mocnego przemysłu opartego o badania i rozwój, bo to jest ten mocny przemysł. To nie jest mocny przemysł w ilościach zainwestowanych środków. No a tutaj COVID spowodował no, dramatyczne spadki, tak więc choćbyśmy się bardzo starali, bardzo chcieli odwrócić rzeczywistość, to, to on też te inwestycje zahamował. To, co może je pobudzić, no to pewnie ta nowa perspektywa, no bo trudno zignorować e, e, siedemdziesiąt sześć miliardów euro, które gdzieś tam ma trafić na, do Polski w ramach polityki spójności. Te, te szacunki są oczywiście tam różne, natomiast e, Polska jest wciąż największym beneficjentem tych funduszy spójności w całej Europie. E, no i drugim tym mechanizmem, który się nam nagle nakłada, to jest ten Next Generation Fund. No i to jest też olbrzymia szansa, no bo w tym samym czasie mamy siedemdziesiąt sześć miliardów, pięćdziesiąt siedem z, z Next Generation Fund, plus mamy Fundusz Sprawiedliwej Transformacji, który też w zakresie odnawialnych źródeł i transformacji energii, e, o, przedsiębiorstw w zakresie rozwiązań ekologicznych, to mamy na Polskę do, też gdzieś tam przypadnie trzy cztery miliardy euro, więc te kwoty są olbrzymie. To jest, to jest do naszej dyspozycji. I teraz pytanie, jak z tego skorzystamy.
Mówi się, że specjalizacja to jest jakaś szansa dla takich krajów jak Polska na to, żeby, żebyśmy stali się bardziej znaczącym w skali świata lub kontynentu graczem w zakresie innowacji. Czy widzi pan takie obszary, w których moglibyśmy rzeczywiście zainwest-, w które moglibyśmy zainwestować i w których być może już teraz przodujemy w większej skali?
Znaczy ja nie lubię sytuacji, w której tworzymy sobie coś, co jest atrakcyjne i do tego dopasowujemy potem naszą politykę. Tak jak mnie osobiście nie podobał się pomysł, że będziemy budować elektryczny samochód.
W Polsce sektor automotive istnieje od lat oczywiście, ale głównie produkujemy części. I jakby produkowaliśmy części. Jakby samochody mamy jakieś tam historyczne doświadczenia. Natomiast to nie jest dla mnie właściwa droga. Oczywiście warto i rząd w jakimś stopniu powinien inspirować przedsiębiorstwa do, do nowych inwestycji. To, to jest jedna z formuł generowania takiego e, boomu inwestycyjnego, kiedy idą za tym zamówienia publiczne na, na jakiś konkretny rodzaj produktu bądź rozwiązania. Nie wiem, czy akurat to był właściwy ruch. Ja widzę tak, no w Polsce to, co mamy w miarę dobrze rozwinięte, no to już powtarzałem, sektor I T oczywiście, bo też jest, mamy ku temu dużą ilość studentów, kształcenie, które za tym idzie i kilka interesujących firm, które mają potencjał międzynarodowy i stosunkowo to jest taki bardzo innowacyjny obszar, więc jest niski próg wejścia. Drugi obszar, no to jak sobie tak znowu patrzę na Polskę, no to przecież rolnictwo. No jakby jeśli szukamy sektora, w którym my powinniśmy być mocni, no to trudno zignorować sek- sektor agro. Jakby no, Polska jest wielkim producentem. No i teraz pytanie, czy my chcemy być tym producentem na masową skalę, dostarczającą po prostu proste produkty, nic nie generującego nowego, nie, nie, nie będącym liderem w tym obszarze, to jest duży błąd, jeśli tak będziemy myśleć. My powinniśmy też w obszarach, w których jesteśmy mocni, budować też siłę w zakresie badań i rozwoju. To na pewno jest sektor, który bym, na który bym postawił. Wydaje się również, że no, pff, farmacja i biotechnologia strasznie kosztochłonny sektor, kiedy myślimy o stworzeniu nowego leku, co zresztą COVID pokazał, jak to są istotne jednak obszary i jak bardzo tutaj okazuje się, że ta narodowość decyduje i to jeżeli w Polsce mamy pewne moce wytwórcze, to nagle możemy coś wyprodukować, choćby płyn dezynfekujący. No jakby jeden z naszych klientów przez, jak wybuchł COVID, no nagle spotkał się z problemem, w którym nie mógł kluczowej substancji do płynu dezynfekującego sprowadzić, bo fabryka z Niemiec odmówiła mu takiej, takich dostaw, gdyż musiała priorytetowo dostarczać na, na, na rynek niemiecki. I to pokazuje, że pomimo tego, że jest to solidarność, prawda, europejska, no to ona wygasa w krytycznym momencie. To jest też zrozumiałe, tak? My pewnie byśmy zrobili dokładnie to samo, też jakby najpierw chcieli skierować do siebie tę produkcję, więc jakby nikogo tutaj za to nie obwiniam i to, czy to byli Niemcy, czy Francja, to, czy ktokolwiek inny, to tak samo pewnie byśmy by, by postępowali. Natomiast głównie chodzi o to, że u nas w niewielkim stopniu mamy zabezpieczone całe łańcuchy w takich kluczowych obszarach. Akurat biotechnologia i w ogóle farmacja no jest takim obszarem, gdzie Trudno powiedzieć, że nie ma badań rozwoju i nauki, która ona jest jakby wpleciona w podstawę w ogóle tego, tego sektora. No i tu też warto budować, no bo skoro mamy kilka znaczących, nazwijmy to średnioeuropejskich firm, kilka ciekawych instytutów naukowych, mamy dopływ duży kadry w tym obszarze, no to rzeczywiście tutaj można współpracować. Polska nigdy pewnie nie będzie producentem leku oryginalnego, bo to jest niemożliwe, bo to są nie te koszty. My w ogóle i tak poruszamy się w, jakby w tym świecie leków generycznych, tak, no, bądź biopodobnych. No, bo...
Czyli w tym obszarze też trudno będzie nam się tak naprawdę przebić do...
Ale na świecie jest kilka podmiotów, które jest w stanie e, przeprowadzić e, lek oryginalny od początku do końca. Zresztą e, kiedyś na jakimś spotkaniu z, e, z, z tak zwanymi przedstawicielami Big Pharma, z rządem, oni wprost powiedzieli, słuchajcie, no jakby, no nie oszukujmy się, no jakby każdy zna swoje miejsce w szeregu. Wy też jesteście w tym szeregu w jakimś tam obszarze istotnym, no ale przeprowadzenie całego procesu jest na tyle kosztochłonne, na tyle skomplikowane i złożone, że w tych lekach oryginalnych wy będziecie stanowili tylko jakiś element tego biznesu. Pytanie, jak duży, jak znaczący i ile z tego będzie zostawało w Polsce.
No właśnie, a czy istnieje jakiś taki obszar, gdzie moglibyśmy przebić się przez sufit i dołączyć do takiego globalnego grona absolutnych liderów?
No to jest bardzo trudne pytanie. <laughs> No bo, no bo oczywiście, że tak, że, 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 że są takie obszary, które, które Polska mogłaby budować, przebić się przez sufit. Pewnie, ja wierzę w ten sektor oczywiście I T, ale też wierzę w takie obszary bardziej niszowe, które zresztą są rynkowo popularne. To są rozwiązania różne związane z, z przetwarzaniem odpadów, czyli z tym rynkiem, tym, który, który rośnie na całym świecie i który w istotnym stopniu również będzie wspierany przez, przez różne instrumenty nowej perspektywy. W związku z tym tu e, sposób wykorzystywania odpadu, recyklingu, e, produkcji paliw, przetwarzania ich e, i tych technologii, to też jest obszar, w którym e, nie ma takich wielkich barier. E, jest bariera wiedzy, no więc jakby to jest kwestia postawienia też na to. A z drugiej strony no dosyć dużo śmieci produkujemy w tym kraju. Jest dużo, więc jakby ja szukam tam, gdzie naturalnie mamy dużo, dużo możliwości. No nie będziemy krajem alpejskim, więc jakby trudno wymyślić sobie, że będziemy mieli masę super narciarzy, bo ciężko, ciężko, prawda, w Polsce trenować. Zdarzy, zdarzyła nam się jedna narciarka, no ale to jakiś wyjątek. Skaczemy, co prawda, na tych nartach, więc to jest jakby sport narodowy. Moglibyśmy być krajem biegów narciarskich, no ale jakoś też za, jakby żeśmy w to nie zainwestowali, no bo jesteśmy płascy. Jakby sobie człowiek myśli płaskie Mazowsze, kupę narciarzy powinno być biegowych.
A wracając jeszcze do bardziej gospodarczych tematów, czy Jak to wygląda od strony administracyjnej? Czy my dysponujemy w tej chwili jakąś spójną strategią tego, jak moglibyśmy pobudzać innowacje, a także inwestycje przedsiębiorstw, które u nas póki co też kuleją? Czy właśnie to jest to, czego nam brakuje?
To na pewno jest tak, że jest szereg, no bo co, co pobudza inwestycje? No poza naturalnymi czynnikami ekonomicznymi może państwo w jakiś sposób próbować je pobudzać, na przykład instrumentami pomocy publicznej, no bo to jest jeden z takich drobnych kamyczków, którym państwo może popchnąć w kierunku inwestorów, mówiąc: słuchajcie, jak zainwestujecie, no to w jakiejś formie damy wam jakąś preferencję. No i Polska tworzy takie preferencje. No w dużej mierze jakby częściowo je wymieniliśmy. My tu jesteśmy, mamy tak szeroki wachlarz, że mało kto aż taki ma. No bo w dużej mierze mamy już wkrótce szeroko dostępny Krajowy Program Odbudowy. Tam będą instrumenty wspierające inwestycje w różnych, w różnych sektorach, tak? Digitalizacji, robotyzacji, ale też e, odnawialnych źródeł energii, e, też w obszarze bezpieczeństwa lekowego, więc jakby w różnych elementach, które będą pobudzały inwestycje przedsiębiorców. Mamy nową perspektywę, która zaraz nadejdzie. Masę instrumentów, masę mechanizmów, które będzie skierowane do przedsiębiorców. Ale to, co mamy też, no to mamy oczywiście nasze polskie instrumenty, zarówno fiskalne, no i najpopularniejszym pewnie jest Polska Strefa Inwestycji. To jest taki mechanizm, który zwalnia przedsiębiorców z podatku dochodowego po dokonaniu pewnej inwestycji pewnej skali. No i jakiś czas temu znane zresztą hasło Cała Polska strefą spowodowało to, że teoretycznie w każdym miejscu, dokonując pewnej skali inwestycji, mogliśmy z takiej pomocy skorzystać, no bo historycznie strefy to były pewne regiony, pewne obszary, w które się inwestowało, żeby je pobudzić. Ta koncepcja częściowo słuszna, ale się nie do końca sprawdziła, bo inwestorzy jednak inwestują tam, gdzie są jeszcze inne czynniki, a nie tylko stworzony mechanizm pomocy publicznej. Natomiast to, co jest ważne, no to stworzono mechanizmy, natomiast rzeczywistość się radykalnie zmieniła. No przed COVID pojawiły się innego rodzaju bariery dla przedsiębiorców i te limity, które przedsiębiorców w jakiś sposób miały zachęc- umożliwiać im skorzystanie z tej polskiej strefy inwestycji, okazały się za wysokie. No więc jakby my czekamy, rząd mówi, że wkrótce ogłosi e, obniżenie tych limitów o połowę przy reinwestycjach. To na pewno będzie duży, duży motor e, zachęcający przedsiębiorców do zainwestowania. W połączeniu z też wyczekiwanym programem, takim wsparciem, tak zwanym grantem rządowym, czyli wieloletnim programem wsparcia z tytułu, nazwijmy, znaczących inwestycji dla gospodarki, no to te dwa instrumenty też mogą być kolejnym zachęceniem dużych przedsiębiorców, bo to głównie jest jednak skierowane do dużych przedsiębiorców, do inwestowania. Spodziewamy się tego wszystkiego w marcu i nawet w samym portfelu naszych, moich projektów, których w Crido mamy, no to jest pewnie kwoty przekraczające już miliard, jak nie, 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 niekrotność już tej kwoty, czekających na zmianę tych regulacji. Więc wydaje mi się, że ten Tą falę inwestycji można zbudować. Można zbudować ją zarówno pobudzając te inwestycje prywatne, no i pewnie pobudzając inwestycje państwowe, a przez to prywatne podmioty będą zachęcone zamówieniami też do inwestowania. Kwestia jest tylko taka, że te wielkie wydatki spójnościowe, które mieliśmy w latach dwa czternaście, dwa dwadzieścia i nawet wcześniejszej tej perspektywie dwa siedem trzynaście, to już nie będą tak duże. Tych dróg tylu już nie powstanie, więc jakby, a to był naturalny motor inwestycyjny.
Czy te inwestycje przedsiębiorstw są Polsce tak naprawdę potrzebne, to znaczy taki gwałtowny wzrost? Bo w tej chwili nasz, czy do tej pory nasz wzrost gospodarczy opierał się głównie o wzrost konsumpcji i eksportu. I trochę się w gospodarce przyzwyczailiśmy już do tego, że tym, tym podmiotem, który posiada kapitał, jest państwo i to ono inwestuje.
No,
Co mogłoby zmienić wzrost inwestycji przedsiębiorstw?
no,
Może bez niego się już nie da.
znaczy to nie jest tak, że gospodarka może rosnąć bez inwestycji sektora prywatnego, no, wolna gospodarka, gdzie zakładamy, że jest jakiś wolny rynek, kapitalizm i że to nie państwo jest tutaj głównym regulatorem wszystkiego. Jakby państwo nie zastąpi kapitału prywatnego i to jest pewna ułuda. To tak jak wolna konkurencja z natury rzeczy jest dla nas bliższa niż monopole. W związku z tym, jak czujemy, że mamy kilku dostawców, to jakoś zauważamy pewne różnice w tej ofercie. I tak samo gospodarka też ona musi być w sposób zrównoważony, rozwijana i, i też rosnąć. I oczywiście falowo może być wpompowane, mogą być olbrzymie środki państwowe i w ten sposób wskaźniki wzrosną. Natomiast jakby mówimy o pewnym zrównoważonym rozwoju. Ten zrównoważony rozwój, no to łączy ze sobą zarówno inwestycje państwa, inwestycje sektora prywatnego i one wpływają na poziom P K B, ale też również przecież wydatki konsumpcyjne, ale też i usługi. Czyli jakby to jest jakby taka mieszanka. I teraz jaki jest doskonały miks, no to trudno pewnie to powiedzieć, no bo możemy mówić, że w różnych gospodarkach na, na całym świecie jest różna struktura inwestycji do usług. Tak? Jakby kiedyś mocno inwestycyjne kraje anglosaskie przeszły w kierunku zdecydowanie i, i usługowych państw, które głównie na usługach bazują swój wzrost. Więc jakby pytanie, jaka będzie droga Polski. No nasza jest taka, że w mojej ocenie Polska jeszcze wciąż jest niedoinwestowana. I polskie przedsiębiorstwa są jeszcze niedoinwestowane. Transformacja do, jakby do usług idzie trochę obok tego. Więc jakby usługi się rozwijają i będą się rozwijały, a COVID jeszcze je wzmocnił. Tak te inwestycje to jest wciąż jeszcze gospodarka takich braków. Nam ciągle brakuje, mamy taką zadyszkę, jakbyśmy chcieli robić badania i rozwój i właśnie te innowacje przełomowe, o których Pan wspomina, no to one w tych produkcyjnych sektorach to naj-, najsłabiej nam wychodzą. Pewnie te innowacje lepiej nam wychodzą właśnie w usługach, w tych takich miękkich elementach. Tam nie ma tych barier, ale tam nie mamy też zadyszki, bo właśnie Nie musimy być doinwestowani w ogóle. My już startujemy na poziomie euro- europejskim bądź światowym. Taki prosty przykład to jest ten fintech. No my tam w tym fintechu jesteśmy liderem w mojej ocenie. No to nawet przeciętny Kowalski chyba wie, że jak sobie wyjmuje, no nie wiem, czy można wymieniać, no ale jakąś taką aplikację typu Blik, no to może wszędzie ją zapłacić anonimowo, bezpiecznie. Jak to opowiadałem też panu w, w, na lotnisku w Brukseli, próbowałem zapłacić telefonem, co wydaje się już tutaj wszyscy płacą telefonem, za, za coś w sklepie wolnocłowym, nazwijmy go tak, czy tam za kawę, to pani powiedziała, że jest, że we are not so advanced. I poprosiła o kartę, żebym jej wyjął i w ten sposób zapłacił, bo musiałem ją włożyć do terminala, wpisać PIN i w ten sposób dokonałem płatności. Więc my naprawdę wyprzedzamy w pewnych podstawach, w tych nowych no, w usługach, w, w tym świecie, w którym nie ma takich barier historycznych, nie ma takiego nagromadzonego know-how, nie ma tak silnie zbudowanych też polityki patentowej, no bo czym się chroni przecież Zachód, też chroni się własnością intelektualną i ją po prostu ciągle, ciągle udoskonala. Na, na, na czym polega siła, siła gospodarek na przykład niemieckiej? No na tym, że właśnie I P, właśnie własność intelektualną trzyma u siebie w przemyśle. Nie wypuszcza jej nigdzie dalej. I ją ciągle tylko domyka, domyka, domyka kolejne kanały. W nowych usługach, po pierwsze ciężko jest je opatentować, tak poblokować, i nie ma tych barier, więc tam jesteśmy w stanie rzeczywiście robić różnicę. W przemyśle mozolnie, w niektórych sektorach, ale najpierw musimy się doinwestować. I to jest jakby też istotny element, żeby rządzący nami zrozumieli, że bardzo ładnie jest mówić o potencjale B plus R, bardzo fajnie jest mówić o, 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 o rozwoju nauki, powiązaniu jej z biznesem, ale jednocześnie trzeba wciąż zauważyć olbrzymie potrzeby inwestycyjne tego sektora i wsparcia w tym obszarze. I zarówno dla dużych, jak i dla małych, średnich, bo tam są wciąż jeszcze przepaści. Bardzo fajnie mówić o robotyzacji, tylko że czasami to my musimy mieć modernizację wciąż, a jeszcze nie, mod- nie robotyzację, bo tych niektórych linii produkcyjnych u naszych e, przedsiębiorstw to jeszcze się nie da ich zrobotyzować, bo najpierw trzeba je zmodernizować, żeby móc je z- zrobotyzować. Jesteśmy trochę zawsze krok za tym, co, co, co ogłaszamy w planach i czym podążamy za głosami Unii Europejskiej. Dobrze pewnie gonić, e, tylko rozsądnie trzeba gonić. No, trzeba gonić tak, żeby nie puszczać sobie oka i nazywać badania i rozwoje inwestycjami, na przykład ukrytymi takimi liniami pilotażowymi. To najpopularniejszy projekt badawczo-rozwojowy w Polsce, chyba linia pilotażowa. No ale to tak naprawdę jest inwestycja, tak w jakiś sposób pewnie dodanym elementem e, naukowym, no i przez to może bardziej innowacyjna dzięki temu, no ale takie są po prostu potrzeby polskich przedsiębiorstw, które tutaj są.
Będziemy musieli na tym skończyć. Dziękuję panu bardzo serdecznie za naszą rozmowę.
Dobrze.
Dziękuję również państwu i zapraszam na kolejny odcinek podcastu Gospodarka na Nowo. Dziękuję.